Cześć, Maciej Sztykiel.
Piotr Juszczyk, główny doradca podatkowy inFaktu. Witamy serdecznie, a dziś porozmawiamy o tym, co już się dzieje, bo kasowy P I T od nowego roku
No, od stycznia, od przyszłego roku, tak, zacznie.
wejdzie ten kasowy P I T. No i Piotrze, czym jest w ogóle kasowy P I T? O co chodzi?
No, najprościej zdefiniować kasowy P I T to w ten sposób, że płacimy ten P I T, czyli właściwie podatek dochodowy od osób fizycznych, od wykonanych usług i gdzie wystawimy fakturę, w momencie, kiedy przedsiębiorca drugi zapłaci nam, bo jednym z warunków jest właśnie, że po drugiej stronie musi być przedsiębiorca, tak? Czyli świadcząc usługę na rzecz, na rzecz osoby fizycznej, nie będzie obowiązywał kasowy.
Mhm.
Czyli wystawiając fakturę dla drugiego przedsiębiorcy, jeżeli zapłaci nam, to w tym momencie dopiero płacimy podatek. O, oczywiście nie w tym momencie, jak mamy przelew na koncie, tylko jeżeli ja mam przelew w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego, no to do dwudziestego lutego, jeżeli rozliczam się miesięcznie, będę musiał zapłacić podatek, tak? Czyli nie...
Czyli zupełnie odwrotnie niż dziś, tak?
Tak. I dziś płacimy, jeżeli ja wystawiam, wykonam usługę, oczywiście fakturę możemy wystawić po miesiącu, tak, do piętnastego dnia miesiąca po miesiącu wykonania usługi. Natomiast mój obowiązek podatkowy powstaje w momencie sprzedaży towaru, czy też sprzedaży usług. Jeżeli ja wyświadczyłem usługę w styczniu, fakturę wystawiam w lutym, to i tak mój obowiązek podatkowy powstał w tym styczniu i w lutym muszę zapłacić podatek kasowy P I T. Jeżeli ja w styczniu wystawiłem fakturę, czy też w styczniu wykonałem usługi, tak, a dostaję zapłatę w marcu, no to dopiero zapłacę do dwudziestego kwietnia podatek.
Mhm. No brzmi nieźle, ale czy każdy będzie mógł z tego skorzystać?
No właśnie nie, to jest tylko dla przedsiębiorców prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą, czyli spółki osobowe nie będą mogły chociażby z tego skorzystać. Mówimy o przedsiębiorcach prowadzących samodzielnie działalność gospodarczą, tak? Ci przedsiębiorcy będą mogli tylko wyłącznie korzystać właśnie z kasowego, z kasowego P I T u.
Też to rozwiązanie ma być dobrowolne, z tego co słyszymy.
Tak, myślę, że poprzez to, że będzie dobrowolne i dobrze, że jest dobrowolne, tak, bo raczej wielu przedsiębiorców nie będzie chciało jednak skorzystać z tego rozwiązania, bo to też jest biurokratyczne, bo będziesz musiał pilnować każdą wpłatę, czyli wystawiasz fakturę, ok, nie powstaje u mnie obowiązek podatkowy, czekam, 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 mam zapłatę, no to muszę zdefiniować teraz, że powstał w tym momencie i muszę zapłacić ten podatek do Urzędu Skarbowego.
Mhm.
Czyli dojdzie dodatkowa funkcja i ewidencja tak naprawdę jeszcze, oprócz tego, choć nie znamy jeszcze dzisiaj tej, dokładnie tej ewidencji, ale będzie jeszcze ewidencja, gdzie będziemy właśnie musieli zapisywać, tak? Fakturę, datę wystawienia i datę zapłaty. Właśnie determinantem, tak, tym do zapłaty podatku będzie data zapłaty, tak?
Czyli więcej pilnowania tych takich dat, prawda, tych papierów tak naprawdę, żeby to wszystko się e, zgadzało. Czy są rzeczy, które przemawiają za tym, żeby jednak to wprowadzić w swojej firmie, że warto?
Jeżeli mam permanentnie nabywców moich usług czy też towarów, którzy płacą mi z opóźnieniem, godzę się na to, tak? Albo no, w jakiś sposób mam ten termin płatności też może dłuższy z takimi przedsiębiorcami, a chciałbym, żeby jednak była ta płynność, żebym nie, nie płacił tych podatków, tak?
Mhm.
A nie mam jeszcze zapłaty, no bo wyobraź sobie sytuację, że wyświadczysz usługę, nie masz za niej zapłaty, to nie dość, że wyświadczysz albo sprzedałeś nawet towar, tak? Pozbywasz się towaru, no i w tym momencie tak, towaru nie masz, wystawiłeś fakturę, nie masz zapłaty, a musisz zapłacić podatek, tak?
a nie masz jeszcze wpływów. I tu pewnie przedsiębiorcy chcieliby skorzystać, tak? Gdzie faktycznie ta płynność finansowa pomiędzy jego kontrahentami, no nie ma, brakuje jej, tak? Czyli to w tym momencie tak. Natomiast jeżeli mam kontrahentów, którzy płacą mi co do zasady, a jeżeli ja wystawiam fakturę na koniec miesiąca i mam termin czternastodniowy, no to jeżeli ja wystawiam fakturę na koniec stycznia, ktoś mi zapłaci czternastego lutego, no to i tak do dwudziestego lutego mam te pieniądze, żeby zapłacić ten podatek, tak?
Tak.
I tak w większości przypadków jednak jest. Stąd uważam, że wielu przedsiębiorców może nie korzystać też z tej, z tej metody rozliczania się z podatku dochodowego.
No ale w określonych sytuacjach, tak jak mówisz, w specyficznych branżach, gdzie dłużej trzeba, trzeba poczekać na płatność, to może się to rozwiązanie e, przydać. Co jeszcze o kasowym picie możemy powiedzieć?
Wrócę do tej formalizacji, znaczy inaczej do pilnowania dodatkowych dokumentów, czyli płatności. Pamiętajmy też, że kasowy P I T będzie dotyczył kosztów. Czyli jeżeli ja coś kupię i znów ja nie zapłacę za tę fakturę, no to ja też jej nie uwzględnię. Czyli nabywam od ciebie e, towar w miesiącu styczniu, zapłacę ci w lutym, no to ja dopiero obniżę sobie podatek mój w miesiącu e, płaconym za luty, czyli w marcu, tak?
Tak.
Czyli też muszę z tej strony, z tej strony pilnować. Nie będzie to dotyczyło środków trwałych. Czyli jeżeli ja kupię środek trwały w postaci samochodu na przykład i będę miał odroczony termin płatności, to ja to auto już mogę, czy jakąś maszynę w działalności gospodarczej amortyzować, tak? Poprzez odpisy amortyzacyjne będę obniżał sobie mój podatek, czyli będę miał koszt, ale nie będzie tutaj już ważnym, czy zapłaciłem za ten środek trwały, czy też na przykład za tą, za tę maszynę, czy, czy na przykład samochód.
Mhm. To ważna informacja jest, prawda, o tych środkach trwałych.
Tak. I myślę, że przedsiębiorcy mogą teraz więcej zapisywać, bo często jest tak, że kupimy komputer, który jest poniżej dziesięciu tysięcy złotych, przedsiębiorca zastanawia się, czy wpisać środki trwałe, czy nie. Ale pamiętajmy, że jeżeli używamy rok czasu, no to to też będzie środek trwały. Na koniec, może nie, ale <laughs> chciałbym jeszcze dodać jedną rzecz, że kasowy P I T to tak naprawdę odroczenie płatności podatków w czasie. I tak, i tak, po dwóch latach od wystawienia faktury, jak ja nie dostanę zapłaty, to i tak będę musiał zapłacić podatek, tak? Czyli najdłużej mogę odroczyć sobie ten podatek dwa lata od momentu wystawienia maksimum, tak.
To jest to maksimum. Chyba że dostanę płatność wcześniej, no to w momencie płatności następuje ten obowiązek, no naliczenie podatku i, i opłacenia go, tak?
Tak. Tak, czyli po dwóch latach tak czy owak trzeba będzie zapłacić podatek, czyli odroczenie w czasie zapłaty podatku, czyli fiskus i tak <laughs> otrzyma nasze pieniądze, no może przedłużone w czasie, ale, ale otrzyma.
Mhm, mhm. Tak. I, i tak do, swoje, swoje, do swojego dojdzie. A powiedz mi jeszcze, Piotrze, czy do tego kasowego pitu trzeba się jakoś zgłosić? Jeżeli tak, to do kiedy?
Tak, no do kasowego P I T-u nie automatycznie nie, nie jesteśmy włączani, że tak powiem, ustawowo, tak jak powiedziałeś sam wcześniej o tej dobrowolności. A więc dobrowolność polega na tym, że przedsiębiorca musi zgłosić się, czyli do dwudziestego lutego należy dokonać zgłoszenia do naczelnika Urzędu Skarbowego, poinformowanie, że chcemy skorzystać z kasowego P I T-u, a jak rozpoczynamy działalność gospodarczą w trakcie roku, to do dwudziestego dnia miesiąca, po miesiącu, w którym rozpoczynaliśmy działalność gospodarczą.
Mhm.
I co ważne, zgłoszenie takie obowiązuje również w kolejnych latach do czasu, kiedy nie zrezygnujemy z tego kasowego P I T u, czyli nie musimy dokonywać corocznie zgłoszenia.
Czyli też możemy w dowolnym momencie wyjść z kasowego P I T u?
E, tak, ale po zakończonym roku podatkowym, mhm. czyli w trakcie roku podatkowego obowiązuje na cały rok podatkowy, czyli jeżeli zgłosisz się na dwa tysiące dwudziesty piąty, no to jesteś cały dwa tysiące dwudziesty piąty, dopiero możesz zrezygnować w dwa tysiące dwudziestym szóstym.
Mhm. No dobrze, bardzo dziękuję, Piotrze, w takim razie za, za tę rozmowę i widzimy się w kolejnym odcinku.